Siemaneczko! W tym pięknym, radosnym dniu, słonecznym, wesołym, cudownym, wspaniałym. Jest przed godziną 8, 7:55, tak? Czy 7:50? Jakoś tak. No i idziemy! Tam już widać Władka. Bardzo bliziutko do Władysławowa jest. Rzut kamieniem. Dzisiaj wcześnie rano wystartowałem z okazji na te piękne okoliczności przyrody. <laughs> Ale dzisiaj będzie fajny dzionek, coś mi się wydaje. Zjaram się na tym słońcu i w końcu będę przejarany. <laughs> Fajnie, rewelacja. Przespałem sobie w jakimś kwaterze. Wstałem z samego rańca. Nawet kawy nie wypiłem, bo dzisiaj, nie wiem, jak będę miał siłkę, to lecę do końca. A jak nie, to się gdzieś zatrzymam w Jastarni. Albo gdzieś. Zobaczymy, co ma być, to będzie. Fajnie jest, gra muzyka, gitara, słoneczko, pięknie, kurde. Nic tylko leżeć na plaży, a nie chodzić. Idę do Władka na kawkę, gdzieś sobie usiądę. Może sobie zjem jakieś śniadanko. I go! Narka!